Zadanie 11. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y wykresy funkcji liniowych f od x równa się 2m plus 3 razy x plus 5 oraz g od x równa się minus x nie mają punktów wspólnych dla. No i mamy wybrać jedną z czterech odpowiedzi. Mamy tutaj do czynienia z funkcjami liniowymi i chcemy, żeby one nie miały punktów wspólnych. Jeżeli proste nie mają punktów wspólnych, to muszą być równoległe. Z tablic matematycznych możemy odczytać, że dwie proste o równaniach kierunkowych y równa się a1x plus b1 oraz y równa się a2x plus b2 są równoległe wtedy i tylko wtedy, gdy a1 równa się a2. Wykorzystamy tę informację w naszym zadaniu. Z funkcji f od x odczytujemy a, a to jest to, co stoi przy x, czyli w naszym przypadku a1 równa się 2m plus 3. Funkcja g od x jest równa minus x, przy x stoi więc minus 1. No i korzystając ze wzoru wiemy, że a1 równa się a2, czyli zapisujemy 2m plus 3 równa się minus 1. Przenosimy trójkę, zmieniamy znak, czyli 2m równa się minus 1 minus 3, czyli 2m równa się minus 4. Dzielimy obustronnie na 2, m równa się minus 2. I zaznaczamy odpowiedź, to będzie odpowiedź A.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.